Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś przepis na sałatkę z cukinii do słoików. Jak widzicie, mam tutaj cukinię. Dziś nie będzie dużo gadania. Od razu bierzemy się do działania. Tak więc cukinii potrzebuję pół kilograma. Rozkroję sobie pół kilograma. Tutaj nie ma tych gniazd nasiennych zbyt dużo. No, oczywiście można to wykroić. Tak więc ja uszykuję sobie pół kilograma cukinii i pokażę, co robię dalej. Jeszcze Wam dopowiem, że ja tutaj tej skórki nie będę obierał, ponieważ ta cukinia jest młoda, także nie ma to najmniejszego sensu. Cukinię mam odważoną, teraz ścieram na tartce jarzynowej. Słuchajcie, ta sałatka pójdzie z fajnymi dodatkami, nawet z bardzo fajnymi dodatkami. Mam nadzieję, że będzie Wam odpowiadać. Smaczna i aromatyczna. Tak więc ja teraz zetrę sobie tą cukinię i działamy dalej. Następnie druga tartka, teraz ogórki, 200 gram ogórków. Ścieram na plastry, oczywiście możemy pokroić nożem, ale tartką będzie o wiele szybciej. Tylko musimy uważać na palce. Do tego jeszcze wyląduje cebulka i odstawimy to sobie. A my w międzyczasie będziemy działać z kolejnymi składnikami. Tak więc ogóry skrojone. Za chwilę cebulka. Teraz cebulka. Cebulę kroję. Cebulę kroję w kostkę. Nie musi to być jakoś drobno. Wiecie, to będzie pasteryzowane, także cebuli mam również 200 gram. Tyle co ogórków. Cebulę przełożyłem już do ogórków z cukinią i teraz zasypuję jedną łyżeczką soli. Jedną łyżeczką. Dość taką czubatą. Teraz łyżka. Wymieszajmy to dobrze.
I odstawiam to na około godzinkę, na godzinkę czasu. W zupełności wystarczy, cukinia puści sok, ogórki również. Także teraz odstawiam na godzinę, a za chwilę działam z kolejnymi warzywami. Cukinia odstawiona, a ja teraz mogę działać sobie z kolejnymi warzywami, przygotować kolejne warzywa. Marchewka, 200 g marchewki ścieram na tarce jarzynowej. Jedna taka wyrośnięta, 200 g. Marchewka starta, teraz cukinia, również w ilości 200 g. Tak więc wszystkiego po 200 g. Tylko cukinii mam pół kilograma. Oczywiście nie musicie się ściśle trzymać co do grama, wiadomo. No ale dobrze by było chociaż w miarę trzymać się tych składników, które podaję. Wiadomo, dodamy 250, nic się nie stanie. Oczywiście 200 gram gotowej papryki po obraniu już. Jak widzicie, paprykę kroję dość grubą kostkę. Wiecie, sezon na sałatki powoli dobiega końca. Tak więc korzystajmy jeszcze póki możemy, bo sezon skończy się nie wiadomo kiedy. Paprykę dorzucam bezpośrednio do marchewki. I teraz jeszcze jedna papryczka, ale to już jest papryczka chili. Wiecie, ja uwielbiam sałatki z tą papryką, z tą ostrością papryczki, ale nie zaryzykuję i pestek nie dodaję. Jak wiadomo, tutaj jest najwięcej tej ostrości. Chociaż sama papryczka sama w sobie jest tak piekielnie ostra, że naprawdę tutaj opcjonalnie. Jeśli ktoś lubi takie smaki, takie klimaty, to jak najbardziej, ale jeśli nie, to lepiej sobie nie dodawać.
Do tego skroję sobie natkę pietruszki, nie wiem, no powiedzmy pęczek, wiecie, rwana z ogródka, także ciężko powiedzieć, ile tu jest, no ale pęczek na pewno. I dwie takie łodygi selera. Ja tutaj nie będę odkrawał, już sobie odkroiłem wcześniej tych grubych końcówek. Jeśli chodzi o selera, słuchajcie, może nie każdy lubi ten smak. Wiadomo, seler ma taki specyficzny zapach i smak. Tak więc jeśli ktoś nie lubi, no po prostu niech nie dodaje. Niech doda samą natkę pietruszki i będzie ok. Jeszcze sobie przesiekam trochę, chociaż to nie ma znaczenia i tak będzie pasteryzowane, także to wszystko fajnie zmięknie. I to dorzucam do marchewki, papryki i czekamy teraz na cukinię. Cukinia odstała przez godzinę. Zobaczcie, ile tutaj tego płynu się nazbierało. Nie wiem, czy będzie widać. No naprawdę jest tego mnóstwo. I teraz muszę to dobrze wycisnąć. Możemy to oczywiście zrobić na sitku, ale wydaje mi się, że rękoma jest najlepiej. Przerzucam do miski. Starajmy się wycisnąć dość dobrze. Cukinię przerzuciłem sobie z powrotem do większej miski. Teraz dorzucam pozostałe warzywa, które były krojone, tarte. Do tego 50 ml oleju, 1/5 szklanki, szklanka pojemność 250, 50 g soli, cukru. Sól już była dawana wcześniej. I 100 ml octu jabłkowego. I do tego dwie takie płaskie łyżeczki, słuchajcie, przyprawy do kebaba. Dwie płaskie łyżeczki. Pamiętajmy, że sól już była dawana, <clears throat> także nie ma co przesadzać. A ta przyprawa sama w sobie ma dość dużo soli.
Jeżeli ktoś nie lubi tej przyprawy, oczywiście może pominąć, tylko musi pamiętać o tym, żeby po prostu dodać sobie więcej soli. Przypuśćmy, jeszcze jedną łyżeczkę do tych warzyw spokojnie by trzeba było dodać. Teraz muszę to wszystko wymieszać. Wiecie, ja Wam pokazuję na małej ilości składników. Jak widzicie, tych składników jest niewiele. Tutaj wyjdą może jakieś 3-4 słoiczki takie małe, niewielkie. No ale po prostu ja mam tyle tych sałatek, że wiecie, no narobiłem kilka takich próbnych sałatek, już nie wszystko można pokazać. Sezon na niektóre warzywa się kończy, a po prostu no wszystkiego nie da się pokazać. Ale to zostanie na przyszły rok. Wiecie, ale chcę Wam pokazać jak najwięcej tych sałatek zimą, jak znalazł. Nie kupimy takiej sałatki w sklepie, a jak kupimy, to na pewno nie z takimi dodatkami. Tak więc wymieszane. Teraz odstawiam to sobie na pół godzinki. Sałatka odstała pół godziny, fantastycznie się przegryzła. Naprawdę zapach i smak obłędny. Za chwilę ładujemy do słoików, ale jeszcze do słoiczka dodaję po pół ząbka czosnku. Wiecie, słoiki niewielkie, pół ząbka wystarczy. Niewielki kawałek liścia laurowego i po około 5 ziarenek pieprzu. W zupełności te przyprawy wystarczą. Teraz napełniamy oczywiście słoiki wyparzone i bierzmy sobie spod spodu tą zalewę, która tam jest. To jest tak, słuchajcie, aromatyczne. Zróbcie sobie tej sałatki więcej, bo jeśli zrobicie z tak małej ilości jak ja, może nie być, może nic nie zostać do słoika. Po prostu wszystko zjecie w trakcie. Naprawdę, smak i zapach fantastyczny. Jeden słoiczek gotowy i kolejny. Słoiki napełnione. Została bardzo niewielka ilość, ale to bardzo dobrze, bo będzie do schrupania. Teraz oczywiście musimy tutaj dobrze wytrzeć, bo na pewno się coś rozlało.
Teraz zakręcam i pasteryzuję. Jeśli chodzi o pasteryzację, tą sałatkę będę pasteryzował przez 10 minut. Sałatkę mam zapasteryzowaną. Wy kolejny przepisik macie u siebie. Działajcie, bo to końcówka sezonu. Życzę Wam udanego pasteryzowania i do następnego.